Iluzje widziane różnie wypełniają szarą próżnię, chlubnie unoszę się ponad tym, nie to żebym był lepszy, tylko mam wyjebane marne twoje staranie sobie, dogadywanie, możesz wszystko. Po co to ściemnione ściemnianie, wyimaginowanie, dodawanie sobie i owijanie. Kiedyś cienka linka pęknie i zrobi z ciebie dętkę, twoja parówka zmięknie i będziesz musiał wcisnąć escape. Spójrz prawdzie w oczy, przez kogo twe życie toczy się dalej. Myślisz, że to wszystko przypadek, ha, a to iluzja, próżnia, za małe ciśnienie ją wyróżnia, pobudka poróżnia, głęboki sen to nie iluzja. Mam własną wolę, wybieram jasność, a nie kontrolę. Życie w ściemnionym padole, strzelam jasną krótką piłką złote gole, bo tak wolę, bo tak wolę. Iluzje widziane różnie, dążące do poróżnień, wyimaginowane stany tych, co rady nie dali, fantazje ściemnione weny, podniety zepchniętych ze sceny, iluzje, postacie zgubne, ściemnione różnie. Iluzje widziane różnie, dążące do poróżnień, wyimaginowane stany tych, co rady nie dali, fantazje ściemnione weny, podniety zepchniętych ze sceny, iluzje, postacie zgubne, ściemnione różnie. Role się pozmieniały, ludzkie banie podoświadczały, nie znają już siebie, pozatracane hologramy, iluzje wytworzone urbanizacyjnym sumptem. Pierdolę ten system, jebie to próżnię, mamy siebie, idziemy po naszej glebie pewnym krokiem, pod proroczym okiem paparazzi fotek, szarym obłokiem dość wymówek. Widzę więcej niż nie jeden dureń, łatam dziurę, wypełniam dobrym słowem próżnię. Nie przyszedłem tu na chwilę, tylko na dłużej. Służę dumnie, reprezentując schludnie szeregom The Backstage Records. To sami żołnierze, w dobrej mierze, szczerej atmosferze, w co właśnie wierzę, bo serduchem wszystkich mierzę szerzej. To nie iluzja, plastikowa pustka to jest życie i to, co je wyklucza. Będę mówił o tym, o czym zechcę. To nie iluzja i nie będzie, gdy ją na tobie zwietrzę. Iluzje widziane różnie, dążące do poróżnień, wyimaginowane stany tych, co rady nie dali, fantazje ściemnione weny, podniety zepchniętych ze sceny, iluzje, postacie zgubne, ściemnione różnie.